Od pewnego już czasu, i to już jest chyba około roku, obserwuję z zaciekawieniem, które połączone jest z pewną taką, nazwijmy to dozą niezrozumienia, zachwyt, jaki u właścicieli stron wywołuje korzystanie z LLM-u w procesie tworzenia treści na ich strony internetowe. Wiem, że jako ludzie jesteśmy leniwi, a już na pewno jako przedsiębiorcy, może do końca nie leniwi, ale jednak mający tyle na głowie, że każde kolejne narzędzie, każde kolejne rozwiązanie, które może teoretycznie ułatwić nam pracę, sprawia, że nie możemy się doczekać, aby je wykorzystać w praktyce. Czy to jednak na pewno jest aby dobre rozwiązanie? Czy na pewno używanie sztucznej inteligencji w procesie tworzenia treści, dzięki którym ma być promowana marka naszej firmy, jest dobrym rozwiązaniem? Czy czasem aby nie niesie to większego zagrożenia niż korzyści? O tym będzie mowa dzisiaj. Nazywam się Sebastian Miśniakiewicz i pomagam przedsiębiorcom pozyskiwać klientów z wyszukiwarki Google. Wiele zostało już napisane o tym, że LLM-y, takie jak ChatGPT, Perplexity, potrafią kłamać, wskazując rozwiązania, które nie istnieją, kłamać, bo podają linki do źródeł, które nie istnieją, kłamać, bo podają linki do istniejących źródeł, w których jednak nie ma informacji, na które się powołują. I o tym wie praktycznie każda osoba, która korzysta z LLM-u. Ale mimo to w dalszym ciągu, z powodów, o których wspomniałem na początku, nie zwraca należytej uwagi na rzetelność danych, jaką dostaje w odpowiedzi na zadanego prompta. Jako ludzie, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy jesteśmy tak zabiegani, a już na pewno gdy jesteśmy przedsiębiorcami, wolimy wierzyć w ciemno we wszystko to, co dostaniemy w odpowiedzi na wprowadzonego prompta, bo liczymy, że dzięki temu zaoszczędzimy dużo czasu. Owszem, ten czas możemy zaoszczędzić. Pytanie tylko, czy warto ryzykować to, nad czym pracowaliśmy latami, czy warto ryzykować utratę reputacji, utratę naszej marki, wrzucając na stronę czy też w media społecznościowe treść, jaka zostanie wygenerowana za pomocą LLM-a i której nie sprawdzimy tak dokładnie, jak robiliśmy to w przeszłości, no bo w końcu sztuczna inteligencja na pewno się nie myli, mam tutaj duże wątpliwości. I to jest pierwsza kwestia, którą należy mieć na uwadze, kiedy korzystasz, czy też zaczynasz korzystać z LLM-ów. Jeżeli nie będziesz świadomy faktu, że w tego typu rozwiązaniach kłamstwo goni kłamstwo, jeżeli nie będziesz weryfikować informacji, jakie dostaniesz w odpowiedzi na zadanego prompta, to wykorzystanie później treści, która zostanie wygenerowana w LLM-ie, może niestety negatywnie odbić się na postrzeganiu Twojej firmy przez Twoich potencjalnych klientów. A to na pewno nie jest to, na czym by Ci bardzo zależało.
Ale kwestia kłamstwa nie jest jedyną rzeczą, na którą należy zwracać uwagę podczas korzystania z LLM-ów przy generowaniu treści na swoje strony internetowe. Jest jeszcze druga kwestia, równie ważna, zwłaszcza jeżeli wykorzystujesz te narzędzia do tworzenia treści po to, aby wyświetlać się wysoko w wynikach wyszukiwania Google. Tą kwestią są statystyki. Jeżeli chcemy się wyświetlać w Google pod zapytania, jakie wpisują w tą wyszukiwarkę potencjalni nasi klienci, no to powinniśmy generować treści, które odpowiadają potrzebom, zapytaniom, jakie te osoby wpisują w wynikach wyszukiwania. W typowej pracy, przy typowym podejściu wchodzimy sobie w planer słów kluczowych Google albo inne narzędzie, które korzysta notabene z tego rozwiązania i sprawdzamy, co użytkownicy wpisują w wyszukiwarkę Google, a następnie na tej podstawie przygotowujemy odpowiednie treści. W przypadku LLM-ów sprawa wygląda troszeczkę inaczej, ponieważ zadajemy pytanie, powinienem powiedzieć, tworzymy prompta, a następnie w odpowiedzi dostajemy propozycje tematów, o których warto napisać na naszej stronie internetowej. I tu jest mały haczyk, albo może nawet powinienem powiedzieć duży hak, ponieważ nie wiemy, na jakiej podstawie LLM generuje te odpowiedzi. Może się okazać, że zaproponuję bardzo fajne rozwiązanie, przygotowuję Ci bardzo fajny artykuł na bloga albo też treści do zamieszczenia na Twojej stronie, ale nie będą one w żaden sposób powiązane z tym, co tak naprawdę użytkownicy wprowadzają w wyszukiwarkę. Dostajesz więc treść, artykuł bardzo fajnie napisany, który jednak nie będzie odwiedzany przez osoby, które będą poszukiwały odpowiedzi na poruszone tam kwestie, na postawione tam pytania, a co za tym idzie, będziesz posiadać treść, która nie będzie generowała tobie nowych klientów. Czy to oznacza, że jestem przeciwny używaniu LLM-ów? Wiele osób, z którymi rozmawiam, mówi mi, że tak. Ja natomiast zadaję im pytanie, w którym miejscu, podaj mi proszę link do publikacji, na przykład na LinkedInie, czy też wpis na blogu, gdzie poruszyłem tą kwestię, gdzie napisałem wyraźnie, że jestem przeciwny używaniu LLM-ów. Wyrywając zdanie z kontekstu, można byłoby powiedzieć, że tak, Sebastian jest przeciwny używaniu LLM-ów. Natomiast jeżeli ktoś wczytałby się dokładnie w całe zdanie, w całą wypowiedź, to usłyszałby wyraźnie, że jestem przeciwny używaniu LLM-ów w procesie na przykład tworzenia treści na blogu, ponieważ, o czym wspomniałem, istnieją dwa powody, czyli owe kłamstwa oraz owe niedostosowanie się do statystyk Google, a co za tym idzie, pisanie pod tematy, które mogą, podkreślam, mogą nie być w ogóle wyszukiwane przez użytkowników Google.
No i do tego dochodzi jeszcze trzecia kwestia, o której nie wspomniałem do tej pory, a mianowicie doświadczenie. Jeżeli ktoś potrafi płynnie poruszać się po narzędziach, które używał do tej pory oraz posiada lekkość pisania, to uwierz mi, podobnie jak w przypadku dobrego dewelopera, który nie będzie poprawiał kodu po juniorze zawierającym wiele błędów, tylko woli poświęcić ten czas na napisanie własnej poprawki, notabene poprawki, której napisanie zajmie mu znacznie mniej czasu. Tak samo i ja oraz cały zespół SEO Profi na chwilę obecną wychodzimy z założenia, że wykorzystywanie LLM-ów do procesu pozycjonowania w taki sposób, jaki my to robimy, czyli polegającym na budowaniu marki, nie jest konieczne. Czy nie będzie konieczne w przyszłości? Zobaczymy. Jak na razie, biorąc pod uwagę zwłaszcza pierwszą kwestię, o której wspomniałem, czyli to, że LLM-y potrafią kłamać, a zwłaszcza tak bardzo popularny ChatGPT, to nawiązując do poruszonej przed chwilą analogii młody deweloper, junior developer, a senior, na chwilę obecną obserwujemy to, co się dzieje i robimy dalej pozycjonowanie według tych samych standardów, według których pracowaliśmy do tej pory. Tym bardziej, że przynosi to efekty w postaci zwiększającego się ruchu na stronach internetowych naszych klientów, wbrew temu, o czym, jak czytam w wielu wątkach w różnego rodzaju mediach społecznościowych, w których specjaliści narzekają na to, że sztuczna inteligencja zabiera im ruch przychodzący z Google. A ja siedzę sobie i analizuję ruch przychodzący z Google na stronach pozycjonowanych przez nas klientów, oczywiście w Search Console, i zastanawiam się, o co im tak naprawdę chodzi. Mając na uwadze wszystko to, co zostało już powiedziane oraz fakt, że zajmuję się pozycjonowaniem już od 2008 roku, a więc kawał czasu, uważam, że za chwilę będziemy mieli jakiś większy, pierwszy duży update w Google. Update, który podobnie jak Panda kilkanaście lat temu sprawi, że wiele stron poleci mocno w wynikach wyszukiwania, ponieważ wykorzystują w procesie tworzenia treści LLM-y w sposób niezgodny ze sztuką. Co to znaczy niezgodny ze sztuką? Otóż według Google'a można publikować treści, które powstały w oparciu o pracę z LLM-ami, natomiast nie może to wyglądać tak, jak niestety wygląda to w przypadku przeważającej większości stron internetowych, gdzie owi zarobieni przedsiębiorcy, owi zarobieni właściciele tych stron internetowych, po tym jak zadadzą prompta do LLM-a i dostaną odpowiedź, jedyne co robią, to przyglądają, czy nie ma tam jakichś rażących błędów i od razu przeklejają uzyskaną treść na swoją stronę internetową. W wyniku takiego działania otrzymujemy treść, która praktycznie w całości powstała w LLM-ie, a to z kolei sprawia, że według algorytmu Google ta treść jest niskiej jakości, co z kolei powoduje, że zasługuje na obniżenie w wynikach wyszukiwania takiej strony.
Aby bowiem treści powstałe w wyniku pracy z LLM-ami wyświetlały się wysoko w wynikach wyszukiwania Google, należy te treści sprawdzać, wzbogacać, rozbudowywać o własną wiedzę, o własne doświadczenia po to, aby tworzyć treść unikalnej jakości. Niektóre osoby tak robią, owszem, jednak jest to zdecydowana mniejszość. No dobrze, ktoś powie, ale przecież obserwujemy w mediach społecznościowych czy też na blogach wysyp postów, w których ludzie chwalą się tym, jak to ich strony z treściami stworzonymi całkowicie w 100% w oparciu o LLM-y idą mocno w górę w wynikach wyszukiwania Google i nie chcą spaść. O co więc tutaj chodzi? Przecież autorzy tych stron publikują wręcz dowody, pokazując screeny, na których widać, jak to ich witryna idzie wysoko w wynikach wyszukiwania Google i nie chce w ogóle spaść. Tak, mają dowody, publikują te dowody. Przy czym uważny obserwator zwróci uwagę na to, że owe dowody z reguły dotyczą kilku ostatnich tygodni, góra paru ostatnich miesięcy. A to jest zbyt krótki czas, aby powiedzieć, że taka metoda działa. W opisie do odcinka tego podcastu znajdziesz odnośnik do wpisów na moim blogu o wspomnianej Pandzie, czyli aktualizacji algorytmu Google, która obniżyła w wynikach wyszukiwania treści o niskiej jakości, które były dosyć mocno publikowane kilkanaście lat temu. Wówczas była dokładnie taka sama sytuacja jak teraz. Wszyscy publikowali dowody na to, że Google jest głupie, że można nim manipulować, ponieważ indeksuje bez umiaru niskiej jakości treści, a te treści wyświetlają się na topowych pozycjach w wynikach wyszukiwania. I tak było do Pandy. Jak weszła Panda, to nagle okazało się, że te treści poszły w dół i wszystko wróciło na swoje tory. Obecnie to powoli już zaczyna się dziać, ponieważ coraz częściej widzę publikacje, w których z kolei osoby tworzące strony bazujące na treściach tylko opartych na LLM-ach mówią, że Google przestało indeksować ich serwisy. To nie są jeszcze częste sytuacje, ale do niedawna w ogóle ich nie widziałem. A obecnie zaczynają coraz częściej, zwłaszcza na oficjalnym forum Google, gdzie jestem ekspertem produktowym, się pojawiać, a jak tam się pojawiają, to znaczy, że takich sytuacji jest coraz więcej. Czy jest to oznaka nadchodzącej aktualizacji algorytmu Google? Zobaczymy. Pamiętaj, że to tylko od Ciebie będzie zależeć, czy możesz spać spokojnie. Powodzenia! I tym sposobem dotarliśmy do końca odcinka. Dowiedziałeś się z niego, że korzystanie z LLM-ów jest niebezpieczne, ponieważ one bardzo często kłamią, a po drugie publikują nam informacje, które nie do końca są związane z tym, co robią nasi potencjalni klienci w wynikach wyszukiwania Google. Jeżeli masz jakieś pytanie, pamiętaj, że możesz się ze mną w każdej chwili skontaktować. Wejdź na seoprofi.pl/kontakt. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.